Emily, I have something to tell you.
Lobo! No, I have something to ask.
Muszę ci coś powiedzieć, a ja muszę cię o coś poprosić.
Are you free of disease?
Czy nie jesteś zarażony?
I've got an ingrown toenail.
Kiedyś miałem małą infekcję.
I know that you're leaving. I know that we'll only have this one night, but I want it, Lobo.
Wiem, że wyjeżdżasz i pozostał nam jeden wieczór,
I want the memory.
Emily.
dlatego chcę go spędzić z tobą.
Every great romance is a tale of seduction, excitement,
Każdy z wielkich romansów jest opowieścią o prawdziwej miłości, zawodach
deception, and confusion.
i niepowodzeniach.
Oh, gosh, I thought you were my sister.
O Boże, myślałem, że pani jest moją siostrą.
Don't tell her it's me.
Nie mów jej, kim jestem.
It's a movie about a writer,
To film o pisarce.
You see, you plotted against me.
Znów knułaś coś za moimi plecami.
I plotted for you. For you.
Mam na względzie tylko twoje dobro.
her brother,
A jej brat?
No, absolutely not.
Nie zgadzam się.
I don't want this Lobo jerk doing that to Emily with his tongue.
To jego dziewczyna marzeń.
I,
his dream girl,
Czy wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia?
I never, ever believed in love at first sight.
Ubieraj się!
and their plan,
A to ich plan.
Once she's consumed by the whirling vortex of desire, there'll be no turning back.
Kiedy opanuje ją prawdziwa żądza, nie będzie miała odwrotu.
and a really ridiculous disguise.
To naprawdę śmieszne przebranie.
Don't tell her it's me.
Nie mów jej, kim jestem.